Jaworznicki Triathlon Stalowy Sokół odbędzie się już dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na terenie ośrodka Sosina. Stalowy Sokół jest jedną z największych imprez triatlonowych na południu Polski, gdzie zawodnicy mają do pokonania trasę składającą się z czterystu metrów pływania, dziesięciu kilometrów jazdy na rowerze i trzech kilometrów biegu crossowego. Impreza cieszy się dużą popularnością wśród zawodników, dlatego na jej starcie stają nie tylko liczący się zawodnicy tej dyscypliny w Polsce, między innymi uczestnicy największej imprezy tego typu na świecie IRONMAN, ale także wielu amatorów niezrzeszonych w klubach sportowych, chcących sprawdzić swoje możliwości w tej niezwykle wymagającej dyscyplinie. Podczas tegorocznej edycji organizatorzy zmuszeni jednak byli do zmiany i skrócenia trasy rowerowej w związku z realizacją budowy rurociągu Tworzeń-Oświęcim. Tym razem trasa wyniesie pięć i pół kilometra i przebiegać będzie ścieżką dookoła Zalewu Sosina. W zawodach będzie mogło wziąć udział maksymalnie dwustu pięćdziesięciu zawodników. Trzeba się jednak pośpieszyć, gdyż zapisy już trwają i trzydzieści procent miejsc zostało już zajętych. Zawodnicy muszą także pamiętać o uiszczeniu opłaty startowej w wysokości osiemdziesięciu złotych przed imprezą lub stu złotych w dniu imprezy. Podczas imprezy stosowany będzie elektroniczny pomiar czasu za pomocą systemu chipowego. Przewidziane są także nagrody dla najlepszych sportowców w kilku klasyfikacjach. Po zakończeniu zawodów uczestnicy otrzymają ciepły posiłek. Wszystkim startującym życzymy powodzenia.